Dałaś się albo dałeś nabrać na to, że ktoś jest wolny i weszliście w związek małżeński, mimo zapewnień nie tylko słownych, ale właśnie w czynach. I to nie był romans, tylko żyliście jak w związku długi czas, na przykład rok, a nagle ta druga osoba zmienia front i dołącza do swojego byłego, byłej żony, byłego męża i jest przeciwko tobie. Tak jak u mnie po 4 latach. Choć wcale nie śledziłem, nie interesowało mnie dalsze losy tych chorych, dysfunkcyjnych ludzi, to tak właśnie się stało. Dziwne, co? Jeżeli ktoś jest niestabilny emocjonalnie i w uczuciach, to właśnie tak może się stać. I żebyś się nie czuła samotna, samotny, to właśnie po to jest ten kanał, żebyście mogli zobaczyć, co dalej robiłem, jak sobie z tym daję radę i co załatwiam. Całe szczęście, że system w Polsce się zmienia. Coraz więcej jest postów takich publicznych właśnie i w telewizji na temat hejtu, stalkingu i trzeba to szerzyć. Nie dajmy sobie dmuchać w kaszę przez ludzi, którzy bawią się uczuciami. Mało tego, zostajesz później ofiarą tego. A przecież miało być kolorowo, ale temu komuś się nudzi, potraktował cię jak zabawkę, nie ponosi konsekwencji, żadnej odpowiedzialności i dołącza pod skrzydła tyrana. A najgorsze jest w tej historii, że mi jest tej kobiety szkoda, bo to nie jest jej zdanie. Ona jest cały czas manipulowana. Wiem o tym, jestem przekonany. Gdyby nie lęk i strach właśnie przed silną ręką tyrana i apodyktycznego typa, byłoby inaczej. Groźby, szantaże, więzienie, zmuszanie do pisania SMS-ów i listów do mnie. Tak właśnie było. I są na to dowody. Nie lękajcie się, nie jesteście sami. A ja będę wam pokazywał, jaka będzie moja droga. I byłem za dobry właśnie w tym wszystkim. Pobłażliwy, ale nie ma już zmiłuj się i nie ma odwrotu. Mówiłem, kasuj wszystkie posty, wszystkie strony, fanpage na Facebooku na mój temat. Nie chciałeś. Całe szczęście, oprócz subskrypcji oglądają inni ludzie, nie każdy chce subskrybować. Jest nas coraz więcej.